Już za moment pierwszych zawodników będziemy mieli na mecie. Słuchajcie, numer 373 i 379 do samego końca walczą. Brawo, brawo! No i są pierwsza dwójka, słuchajcie, już na mecie. Brawo dla nich, a tutaj kolejni zawodnicy. Zobaczcie, jaka piękna, duża grupa. Oklaski dla wszystkich! No i słuchajcie, od pierwszego do ostatniego wielkie brawa także. No i pierwsza grupa na 400 metrów już za metą, słuchajcie, a tutaj kolejni, tym razem błękitne numery startowe zmierzają na linię startu. A my prosimy, żeby do rozgrzewki przygotowywała się grupa z brązowymi numerami startowymi, a więc brązowe numery prosimy, żeby podchodziły tutaj do bramki, która jest naprzeciwko sceny. Zapraszamy zawodniczki i zawodników z numerami brązowymi, żeby podeszli już tutaj bliżej do strefy, gdzie zaraz będą zapraszani na rozgrzewkę. Numery od 4.